Godzina dwudziesta trzecia, kochani. Przepiękny widok przede mną. Także ja nie pokazuję się z tego względu, że sam widok jest o wiele piękniejszy w tej chwili. Ja idę po takim terenie bardzo nierównym. Karla, a co to tam pies jest? Ale się wyrwała. To pies? Pies, ale jaja. Zobaczcie, widzicie? Nagrywam dla was, a tu pies zaraz mi przyjdzie. Oj, oj, oj. Słuchajcie, ten mój pies, on jest szalony. Normalnie. Inny pies tu właśnie szedł. Prawie upadłam dwa razy przez nią. Tak mnie pociągnęła na tej smyczy. A teraz zobaczcie, jeszcze tu są łabędzie. O tam, ale nie wiem, czy słabo je będzie widać. Dwa biedaki pływają. O, tu są łabędzie. O, a ten pies prosto do tych łabędzi leciał. Dobrze, że wróciła. Ten pies to czasami mnie załamuje normalnie. Jest tak pełna energii. Ale widzicie, jaki piękny zachód słońca był. I tam właśnie idziemy w kierunku białych nocy, czyli w kierunku północy. Wenus idzie w kierunku północy. <laughs> Dlatego jest Wenus północy, ponieważ Wenus to jest imię. Wenus jest przepiękną planetą, którą dzisiaj właśnie widać tu. Tu jest właśnie Wenus dzisiaj. Tu są bloki, za którymi ja mieszkam. A tu jest właśnie Wenus. A tam jest północ. Także już widzicie, dlaczego jest Wenus północy. No, także trzymajcie się. Pozdrawiam Was z tym oto przepięknym widokiem. O.
Kawdo! Katla! Nej!